Witam serdecznie dzisiaj film w starym stylu, czyli o nożu i o starym nożu, więc wszyscy ci, którzy subskrybują kanał ze względu na noże, będą na pewno w jakiś sposób zadowoleni. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ przeglądałem dzisiaj troszkę AliExpress i zajrzałem sobie na firmę Ganzo. No i tak troszkę łezka się wokół kręci, ponieważ Ganzo wchodzi już na pełną parą na produkcję tych noży z D2, tą nową linię, która praktycznie odcina się od tego, co robili do tej pory. Firma już nie wzoruje się za bardzo na tych dużych firmach, na tych dużych koncernach, które robiły świetne noże i zaczyna wypuszczać swoje własne projekty, które są bardzo dobre, można powiedzieć rewelacyjne. Bardzo fajnie, że Chińczycy po prostu postawili na to, żeby na kreatywność własną, a nie czyjąś. I bardzo się cieszę, bardzo im dziękuję za to. Na pewno firma zyska jeszcze większą ilość fanów niż do tej pory i nie będzie właśnie postrzegana jako taka firma robiąca zrzynki. Natomiast też mi się kręci łezka wokół ze względu na to, że już nie będzie właśnie tych zrzynek, które były naprawdę rewelacyjne. I tutaj mamy taki przykład takiej zrzynki właśnie na stole. Jest to nóż, który został, jakby można powiedzieć, projekt noża został zerżnięty od firmy Spyderco. Jest to model noża Paramilitary 2. Firma Spyderco wypuściła w 2010 roku, zdaje się, Paramilitary 2 po jakichś tam drobnych poprawkach. Jedynki zrobili dwójeczkę. Świetny nóż, wspaniała ergonomia cięcia, oczywiście to spiderkowe zacięcie, wygląd tego clip pointa charakterystycznego dla tej firmy, Spider Hole, po prostu rewelacyjny projekt. No i firma sobie Ganzo postanowiła coś takiego samego spłodzić, wypuścić, zarobić troszkę na tym samym projekcie. Oczywiście nóż, głownia noża jest wykonana z 440C, a nie z S30V, więc tutaj są bardzo duże różnice, jeżeli chodzi o materiał oraz wykonanie. Natomiast można powiedzieć, że ten nóż jest naprawdę świetny. W wykonaniu jeszcze Ganzo. Ganzo wypuszczało ten nóż na początku z numerem G. Później ten Firebird wszedł i ten nóż dostał parę poprawek. Przede wszystkim go odchudzono. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, bo już mamy troszkę mało światła tutaj w pokoju. Tu jest, powycinane są otwory w linerach i dzięki temu nóż waży niecałe 120 gram, zdaje się 118. Do tego jeszcze mamy Głownię dosyć długą, z samej KT jest około 8 cm. Grubość tutaj tej głowni to jest 3 mm i 3 dziesiąte. Długość całego noża jest około 21 cm, natomiast długość tutaj uchwytu to jest 12 cm, więc nóż wcale nie jest taki mały, jest dosyć dużym nożem. Dla kogoś, kto ma średnią dłoń, ten nóż będzie naprawdę wspaniały. Natomiast tutaj ten choil na palec powoduje to, że ten uchwyt dostaje jeszcze 1,5 cm, więc można spokojnie tutaj robić tym nożem w rękawicy i jest naprawdę wygodnie. Nóż posiada głownię clip poncika z pełnym płaskiem, jak widzicie, więc jest to nóż, który ma zastosowanie takie domowe, miejskie EDC. Spokojnie można tym robić jakąś spożywkę, z kanapeczki, bułeczki, te sprawy świetnie się sprawdzi, na pewno też w kuchni, ponieważ jest wspaniałym slicerem, bardzo dobrze tnie. Tutaj ten długi brzuszek przy tym bardzo pomaga. Cienki czubek jest niestety zaletą, jeżeli mówimy o takim miejskim domowym EDC, kuchennym, natomiast takim outdoorowym już nie bardzo. Trzeba na to uważać, na ten czubek, żeby po prostu tego noża nie zgiąć, nie złamać. I to tyle, jeżeli mówimy tutaj o głowni. Oczywiście na głowni mamy z jednej strony znaczek Firebirda, jak już zdążyliście zauważyć. Z drugiej strony jest model, czyli F729, stal 440C, zrobiona przez Ganzo. Duży spider hole okrągły, czyli patent firmy Spyderco, który mogła tylko stosować ta firma, czyli okrągły otwór. Tutaj mamy na kciuk taki delikatny jimping. Nie jest to nic takiego ostrego. Na spokojnie tutaj możemy sobie kciuk oprzeć i zapewnić sobie dodatkowy chwyt. Tutaj mamy taki delikatny choil do ostrzenia, coś czego nie ma w Spyderco. W Spyderco tutaj jest na równi zrobione, stąd też często ludzie powodują tutaj takie jakby zadrapania tutaj tego elementu i to tak niefajnie wygląda. Natomiast w Spyderco odważyło się tutaj, znaczy Spyderco, przepraszam, Ganzo odważyło się tutaj zrobić taki choilik do ostrzenia i jest po prostu świetnie. Oczywiście głownia obraca się na dwóch podkładkach, brąz i teflon. W moim przypadku pozbyłem się teflonu, wsadziłem podkładkę z brązu i ten nóż po prostu śmiga mi. Także jestem bardzo zadowolony z akcji tego noża. Te podkładki mają grubość, zdaje się, pół milimetra z tego co pamiętam, natomiast u mnie podkładka z brązu jest ciutkę mniejsza, stąd też delikatny blade play się pojawił boczny.
Pionowo tutaj jest idealnie, blokada G-Lock, świetna moim zdaniem w tym nożu, wspaniała, bardzo fajnie się zapina, nie musiałem jej poprawiać, więc jestem bardzo zadowolony. Zawsze w nożach od Ganzo musiałem coś tutaj szlifować, piłować, natomiast w tym modelu przy tym wypuście tego nie musiałem robić, więc wielki propsik dla tej firmy, bardzo mi się to podoba. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy odchudzone linery, jest kilka otworów okrągłych wywierconych, dzięki temu nóż zyskał troszkę na lekkości, można powiedzieć. Natomiast podkładki, znaczy okładki tutaj zrobione są z G10, w których zatopiono cienką warstwę laminatu węglowego. Tak jak to widzicie, tworzy to taki dosyć fajny wzór. Ładnie to wygląda. Bardzo fajnie. Jest to ostatni wypust tego noża, bo wcześniejsze wszystkie miały z G10 w różnych kolorach, natomiast ostatnim wypustem właśnie była ta opcja tutaj z Carbon Fiber i postanowiłem właśnie kupić sobie tą wersję i nie żałuję, bo jest naprawdę rewelacyjna, bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie się to trzyma, mimo tego, że tutaj jest gładko, tutaj nie ma żadnej takiej faktury, która by zapełniała nam jakiś ekstra grip. Ten ekstra grip tutaj jest spowodowany właśnie tą ergonomią uchwytu i tutaj wcale nie musi być nic chropowatego, żeby ten nóż trzymało się i użytkowało rewelacyjnie. Klips w tym nożu jest przekładany prawo-lewo, tip up. Dla średnich noży bardzo fajne ustawienie. Sam klips jest poprawnie wykonany, sprężynuje, dosyć dobrze trzyma. Taka łyżeczka ganzowa, zwykła, na trzech po prostu śrubach. Nic specjalnego, ale też, tak jak wcześniej wspomniałem, nie ma tragedii. Z kieszeni wystaje nam około 2 cm noża, więc jest za co złapać. Dodatkowo tutaj mamy otwór na linkę, więc można sobie jakiegoś parakorda, tak jak w tym przypadku, po prostu przewlec, zakręcić, zasupłać coś ciekawego i dostajemy dosyć fajny nożyk do dziennego EDC. Czy ten nóż warto kupić? No warto, na pewno warto kupić, zwłaszcza jeżeli kogoś nie stać na to, żeby na paramilitarkę wydać około 700 zł, a chciałby sobie wypróbować ten projekt. Myślę, że to jest dosyć dobra opcja. Oczywiście teraz mnie zjedzą z butami fani po prostu Spyderco, no bo nie można rozpatrywać produktu oryginalnego na podstawie podróbki, chociaż to nie jest podróbka tak naprawdę, nie mamy tutaj tego znaczka Spyderco. Natomiast tak jak wcześniej wspomniałem, spokojnie można kupić ten nóż i próbować nawet go zniszczyć, ponieważ cena tego noża nie jest jakaś potężna, przynajmniej nie była. Na chwilę obecną ten nóż nie jest praktycznie do dostania, więc no cóż, jeżeli ktoś będzie ten nóż sprzedawał Można spokojnie kupić taki delikatnie dojechany i próbować go zniszczyć, jeżeli ktoś by bardzo chciał sprawdzić po prostu tylko ergonomię i kupić sobie paramilitarkę dwójkę. Jeżeli natomiast chcecie ten nóż mieć, fajny nosić, to polecam właśnie Wam tę opcję tutaj z CF Carbon Fiber i na pewno będziecie z tego noża zadowoleni. To tyle o tym nożu. Napiszcie w komentarzach, co o nim myślicie, czy posiadacie ten nóż. Jest jeszcze jedna opcja noża, dosyć udanego projektu, według mnie wykonanego przez Ganzo. Jest to model 733 i on się różni tym, że tutaj ma taki jakby ten czubek inny, jest taki jakby grubszy też przez to, jest taki bardziej heavy duty w stosunku do tego modelu i bardzo długo zastanawiałem się nad zakupem tego noża i zdaje się, że już niedługo sobie go kupię. I niestety będę chyba musiał skorzystać z Gearbesta, ponieważ na Gearbestie widziałem ostatnio tylko i wyłącznie te noże, więc jeszcze chyba są, zdaje się, w przecenie, więc chyba się przeproszę z Gearbestem i sobie zakupię. Ale spokojnie im odeślę, jak przyślą mi jakąś kaszanę jak zwykle, więc tutaj nie będę im pobłażał w żaden sposób. To tyle ode mnie. Nie będę się rozwodził na temat opakowania, bo to jest standard w pudełeczko i ten worek, więc tutaj nie ma sensu nic wspominać nowego, to żadna nowość nie jest. Jeszcze raz pozdrawiam Was. Na koniec jeszcze tylko porównanie tutaj do... O, chciałem otworzyć. Tutaj do Landa. Porównanie 912, czyli tego, co zawsze porównujemy. Jak to wygląda? Jak widzicie, gabarytowo ganziak prezentuje się jakby ciutkę większy, więc jest dosyć fajnie. Jeżeli ktoś lubi średnie i większe noże, to będzie na pewno zadowolony z tego noża. To tyle ode mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!